Zobaczymy, czy się uda. Raz, dwa, trzy. Dzień dobry, Facebook. Właśnie postanowiłem uruchomić testową transmisję na Facebooku, zobaczyć, jak wyjdzie. Muszę oczywiście na początku tej transmisji obowiązkowo powiedzieć, że to spotkanie służy celom edukacyjnym i nie jest przeznaczone jako rekomendacja lub porada inwestycyjna. Oglądając dalej, akceptujesz ten fakt i mam tutaj na myśli to, że będę chciał Wam dzisiaj pokazać, w jaki sposób rozgrywam, rozegram, planuję zagrać otwarcie sesji amerykańskiej o 15:30, czyli za 10 minut. Discord, już wiem, bo <laughs> ogląda live trading od hoho. Zaczęliśmy chyba tydzień temu, jak nie dwa, przez majówkę tam mieliśmy chwilę przerwy, ale <clears throat> generalnie systematycznie pokazuję, jak handluję. No i dzisiaj postanowiłem udostępnić również <laughs> na grupie na Facebooku dla Was Dla kursantów, osób, które korzystają. I pamiętaj tylko, że treści głoszone podczas tego spotkania to moje własne opinie i nie mogą być traktowane jako rekomendacje inwestycyjne w rozumieniu przepisów Rozporządzenia Ministra Finansów z dnia 19 października 2015 roku. Skoro mamy to za sobą, możemy przejść na wykresy i <laughs> zobaczyć, co tu się dzieje, pogadać o tym, co tu jest do zrobienia. A plan na dzisiejszą sesję, jeżeli chodzi o sesję amerykańską, to rozegranie Dow Jonesa. I zobaczymy, jak się otworzy. Jeżeli zacznie spadać, to będę chciał go dokupić. Na ten moment mam otwarte już dwie transakcje, już część dzisiaj zamknąłem w zysku. A teraz patrzę na to, co zostało jeszcze i co jeszcze być może uda się tutaj dzisiaj zrobić na właśnie tym rynku. A w międzyczasie dobrze to wygląda. Ok, patrzę sobie jeszcze tylko, gdzie mi uciekł Discord. Także lecimy dzisiaj na kilka ekranów, <laughs> na kilka miejsc, ale będzie dobrze. No i co? Euro, dolar. Ja się zastanawiam właśnie, czy tutaj w ogóle nie zamknąć tego. Ja myślę, że tego sella sobie przymknę. Jeżeli oczywiście wrócą, to będę chciał go z powrotem ponowić. Ale główne skupienie teraz na Dow Jonesie. Jeszcze mamy 10 minut do otwarcia, 9 minut do otwarcia sesji amerykańskiej. <clears throat> No i tyle. Być może uda Tobie się zobaczyć, w jaki sposób ja traduję, w jaki sposób podejmuję decyzje, jak to robię. Tymczasem, co jeszcze w rynku? Tutaj czekamy na euro AUD. Dzisiaj to ustaliliśmy sobie, powiedzieliśmy, że jeżeli zaczną rosnąć, to z ponad tego poziomu będę próbował to zagrać. Na ten moment jednak cały czas w spadkach, więc nie. Natomiast zagrałem tutaj sell na audusd po przebiciu tej strefy. Tutaj rano dzisiaj był sell grany do tego miejsca. Po przebiciu próbuję kontynuować łapanie tego spadku. Złoto. Tutaj był krótki sell i jest to miejsce, w którym no, być może uda się go ponowić. Jeszcze zobaczymy. H1 spadkowa, zatrzymali się poniżej, natomiast na ten moment widać, że tutaj tak zwana <laughs> malutka linia trendu, ale jednak dojeżdżają do strefy i być może uda nam się zagrać jeszcze na 50 punktach ryzyka, spróbować złapać no chociażby 100, 2 do 1. I tutaj mamy sytuację, w której mamy dwie korekty podobne, jedna do drugiej, 100% i 50% FIBO lekko naruszone, ale No jeszcze troszkę brakuje, żeby to zagrać, ale może będzie to, jak dadzą szansę, to spoko, jak nie, to trudno. Na Dow Jonesie wciąż wygląda na to, że mieliśmy impuls i być może trwa korekta, ale przypomnę, 15:30, jak wejdzie rynek amerykański się otworzy. <clears throat> No to niestety oni mogą to od razu rozjechać i na to trzeba być przygotowanym. Tutaj sobie mogę nawet ustawić zlecenie obronne. Jedno, żeby nie przesadzić w tym przypadku, bo istnieje szansa, że oni przetną i zawrócą, więc nie chcę się aż tak na to narażać. W rynku mam jeszcze Ethereum, aczkolwiek tak jak powiedziałem, oni tutaj mogą się akumulować trochę, więc jeżeli spadną niżej, spróbuję dołożyć drugą transakcję, a jeżeli przebiją, no to po prostu się wyautować całkiem z rynku. I na ten moment tak to wygląda, jeżeli chodzi o to, co rozgrywam. USDcad szukałem sella, ale nie udało mi się na tym zatrzymaniu, więc przestałem sellować. Teraz czekam na głębszy podjazd. No i funta jena mam na buy. Wrzucałem to na Discordzie dzisiaj tą informację, kiedy zacząłem to rozgrywać. Formacja wzrostowa jest na poziomie trendowym 382, więc szukam kontynuacji. Jednocześnie mam świadomość, że istnieje szansa, że zaczęła się korekta tego ruchu, a więc muszę mieć to na uwadze, że niekoniecznie muszą wybić ten szczyt, mogą najpierw zjechać do 50. Też muszę na to uważać w tym momencie. Więc tutaj też się może przydać alarm. Jeżeli tam dotrą, postaram się przy zatrzymaniu oczywiście wyjść z jednego maja, drugiego spróbuję dotrzymać do szczytu, ale może się okazać tak, że będę wychodził, kiedy zaczną spadać. Jeżeli masz pytania na Facebooku, zadaj to pytanie. <clears throat> Być może jest coś, czego nie rozumiesz w tym, co ja tłumaczę, po to też tego live'a, tego streama otworzyłem. My live trading mamy ze sobą regularnie, jesteśmy 3 razy dziennie się widzimy, rano od 7 rano jest analiza, w południe robimy sesję amerykańską, a wieczorem zazwyczaj jest jakaś podsumowanie tego dnia. Natomiast ty na Facebooku, jeżeli to oglądasz teraz, no to możesz po prostu zadać pytanie, bo na przykład nie wiesz, jak się wstawia transakcja i też będziemy w stanie sobie to pokazać. A tymczasem zostało nam 4 minuty do rozpoczęcia sesji USA. Złoto, złoto, złoto zbliża się. Aczkolwiek jest jedna rzecz, na którą <laughs> trzeba teraz na złocie uważać, a mianowicie domknęli nam chyba tą korektę. No, więc być może ten sell teraz nie jest najlepszym pomysłem. Co prawda tu naprawdę brakuje 4 punktów, ale też domknięta być może jest ta, a nie została raczej przełamana. Zaraz sprawdzimy.
Tak, więc ten sell na złocie, który był spoko, teraz już jest trochę bardziej ryzykownie. Więc chyba ze złota, na złocie się wstrzymam od handlowania teraz, też żeby nie mieć zbyt wielu rynków, pozycji na zbyt wielu rynkach. Mimo że wydaje się to, że to może być dobry pomysł, no to jednak być może niekoniecznie trzeba się aż tak rozpraszać swoją uwagę. Więc skupię się na tym, co mam. Zobaczcie, jak dolar jen kolejny raz wybił szczyt i zawrócił, więc być może tutaj jednak te baje nie będą dobre, tak jak powiedziałem. <clears throat> 16 godzina, jeżeli zamkniemy się nad moją strefą, będę chciał to kupować, jeżeli będziemy pod, no to nie będę tego kupować. Tutaj można nawet zauważyć już swego rodzaju konsolidację, stąd ja po prostu tutaj nawet jedną transakcję buy miałem. Kupuj na dołku, sprzedaj na szczycie i na ten moment to tyle, co można tu zrobić. I tyle. Dziękuję. No dobra. Zobaczymy, jak się zacznie sesja amerykańska za chwilę. W międzyczasie moja żona kochana przyniosła mi obiad, więc pewnie go spróbuję spałaszować za chwilę, jak lekko ostygnie. A tymczasem tak się prezentuje sytuacja na wszystkich rynkach. Oj, Dow Jones zaczyna nam już reagować, czyli już zaczyna się, pierwsze ruchy się zaczynają. Bo jeszcze dwie minuty mamy do rozpoczęcia sesji Stanów. To są dosyć małe transakcje po jednym kontrakcie. W sensie dolar za każdy ruch o jeden punkt. W tym momencie mam takie pozycje tutaj.
Wracając do Dow Jonesa. Plan jest taki, że jeżeli zaczną spadać, to żeby go kupić. Tutaj spodziewam się spadku nawet o 100 punktów. Jeżeli spadną, a jeżeli urosną, no to oczywiście po to są te baje. I zostało nam 10 sekund. <clears throat> Jeżeli jesteś na Facebooku, masz pytanie, zadaj. Jeżeli jesteś na Discordzie też, zadaj pytanie na czacie, jeżeli jakiekolwiek przychodzi ci do głowy. A tymczasem ja czekam. Ok, zaczyna się od spadków. Między 50 a 100 punktów jest dla mnie ok.
Szybki przegląd. Ok. To, co teraz widzicie, to jest typowe rozegranie, które ja lubię, czyli sesja amerykańska 15:30. Jeżeli Dow Jones wykazał mi wcześniej ruch wzrostowy i na sesji zaczyna spadać, to ja go wtedy zazwyczaj zbieram i kiedy lekko urośnie, wychodzę z całego seta. Zazwyczaj takim targetem na takie rozegranie jest kilkadziesiąt punktów. Czasami uda się fajnie swing złapać, ale jednak raczej głównym założeniem jest kilkadziesiąt punktów złapać i uciec z rynku. I zamknąłem cały set. <clears throat> Teraz jeżeli oni znowu spadną, to jestem w stanie to wrócić, ponowić, a jeżeli nie, trudno, zabrałem swoje. Tak na dobrą sprawę, to co ja teraz zrobiłem, to zgarnąłem na tym ruchu 34 plus 25 to jest 50, 60, 70 dolarów.
To jest dla mnie ok. Dla tego rachunku to jest 0,7%. W jeden dzień to i tak spoko wynik. Wyobraź sobie teraz robienie tego codziennie, 20 dni handlowych <laughs> i masz 15% w miesiąc. Teraz mogę się przyjrzeć pozostałym rynkom, co się na nich dzieje. No tak, złoto. Jakby się zatrzymało. Audusd. No, wygląda jakby jednak za... No zobaczymy, bo to jest pełna godzina, więc jak o 16 będą nad poziomem, no to oczywiście zamykam na stracie. No a pozostałe rynki na razie nie wykazują żadnych sygnałów do tego, że można coś z nimi zrobić. Ale Dow Jones być może jeszcze raz zjedzie. Zobaczcie, oni zrobili od początku 60 punktów w górę. Ale jeżeli macie jakieś pytania, to zadajcie. <clears throat> Jak nie, to można powiedzieć, że sesja się udała. Parę dziesiąt dolarów zarobionych. Można kończyć dzisiejszą dniówkę. Oczywiście inne rynki jeszcze w grze. Inne transakcje są. Ale ja będę rozliczał, kiedy je skończę. Okej, chyba tyle, co mogłem pokazać dzisiaj na otwartym streamie na Facebooku, więc Facebookowi dziękuję bardzo za to, że byliście. Nawet jeżeli to nagranie, to odtwarzasz, to pamiętaj, możesz zawsze dołączyć do naszego <laughs> live tradingu, wejdź na Discord. Na Discordzie masz warunki do spełnienia, wystarczy, że będziesz mieć konto live i wtedy możesz wejść na live trading i zobaczyć, w jaki sposób ja handluję. Każdego dnia, 7 rano, pierwsza sesja rozpoczynająca 14-16, zazwyczaj w tych godzinach sesja amerykańska, no i wieczorem podsumowanie. Tyle na ten moment dla Facebooka. Dzięki serdeczne. A jeżeli chodzi o Discord, to mogę do Was wrócić. Więc jak macie pytania, to śmiało.